Siemaneczko, świruski i świrusy kładowe. Dzisiaj tak porozmawiamy, jak rozpoznać przy kupnie quada, czy był jeżdżony turystycznie, czy był upalany. Więc jeśli jesteś ciekawy, siadaj i zaczynamy.
Okay, let's go.
No i witam kochani, z powrotem jesteśmy. Dzisiaj w taki krótki filmik e, chciałbym odpowiedzieć na pytanie, które dostałem od Marcina. Mianowicie brzmi: e, Siemanko Maciek, czy mógłbyś podpowiedzieć, jak rozpoznać quada topionego lub jeżdżonego w błocie lub po szutrze? Czekam na jakieś wskazówki. Dzięki, Marcin. Dobra, drogi Marcinie, co ja mogę Ci powiedzieć? <laughs> Nigdy nie masz pewności, jak jeździł ten quad. Nigdy. Więc jedyne, co mogę Ci podpowiedzieć i Wam również, przy, jeśli byście chcieli kupić takiego quada używanego, jeżdżonego zgodnie z przeznaczeniem, i jak wychwycić kilka rzeczy, które e, wskazują na to, no można się czasami, wiecie, no nie można się tym kierować, co ja Wam powiem, ale można sobie wskazóweczki wziąć do siebie przy kupnie. Chociaż przy dzisiejszych cenach quadów to raczej te quady używane już raczej będą nie do sprzedania, <laughs> więc e, jeśli kogoś to będzie interesować, to sobie po prostu e, może się z tym zgodzić lub nie. Sekcja komentarzy jest dla Was, więc y, też możecie pisać i podpowiedzieć, jak sprawdzić, więc ja Wam powiem tylko, jak sprawdzić, na, y, jak ja bym miał sprawdzać, więc y, kilka wskazówek mogę Wam dać na y, podstawie mojego quada. Chociaż wiem, jak on był <laughs> jeżdżony, ale nie wskazuję, ale wiem, jak był jeżdżony i pokażę Wam mniej więcej, jak to zrobić. Dobra, obracam aparacik i lecimy z tematem. Ja pokażę Wam na, tem, na podstawie mojego tutaj kładzisza, czyli Can-Am Renegade dwa tysiące dwudziesty dwa. Wszystkie Renegade'y są mniej więcej podobne, więc niczym nie będą się różnić. <laughs> Więc y, zaczynamy. Dobra, jeśli macie taką możliwość, weźcie sobie zawsze ze sobą taką, y, taką latareczkę. Też Wam się przyda. Jak już jedziecie na te oględziny, no to udajcie, że chociaż się znacie na tym <laughs> i weźcie, o, weźcie sobie taką latareczkę. Przyda się na pewno. Mianowicie, jakie rzeczy wskazują na to, że quad był nie, to, nie utopiony, bo wy nie jesteście w stanie sprawdzić, jak, czy quad był utopiony, czy nie, bo każdy sprzedawca to po prostu zatai. No nie ukrywajmy, zatają to, więc Co wskazuje na to, że był jeżdżony zgodnie z przeznaczeniem. I to jest takie druga właśnie opcja, bo nie każdy quad, który przejeżdża przez wodę, dotąd to już jest topielec. Nie każdy, ja w ogóle nie mogę rozgryźć tego, co to jest topiony, a co to jest, wiecie, topielec, nie? Bo dla mnie topiony quad to jest już jak już zanurkuje pod, pod wodę. To, że ten quad jeździł potąd w wodzie, dajmy na to, no to on jest do tego stworzony. No tutaj tak zbytnio jest wszystko pouszczelniane, że raczej no, jest to tak skonstruowane przez inżynierów, <laughs> żeby on mógł aż dotąd, dotąd nawet sobie stać w wodzie i nic nie powinno mu się stać, więc no można powiedzieć, że to topielec jest, nie? <laughs> Ale dla mnie topielec to jest quad, który był utopiony, a quad jeżdżony zgodnie z przeznaczeniem to jest po prostu quad. Dobra, zaczynamy tak, żeby ten film nie był taki długi jak ostatni, więc lecimy. Dobra panowie, w pierwszej kolejności tutaj wam nie pokażę, bo ja mam ogólnie siatkę założoną, ale biorąc taką latarkę na oględziny sobie, patrzcie sobie nawet na tutaj na chłodnicę, czyli ona musi mieć kolor oczywiście amelinium, bo nie może <laughs> mieć innego niż amelinium. Każdy quad, który był jeżdżony po błocie, w wodzie, po błocie, będzie miał kolor taki, no takiej cegły, powiedzmy sobie taki ceglany kolor, taki brudny, taki no gliniasty, gliniasty bardziej, nie? Więc tu już tak widać, że było coś tam. Zawsze możecie sobie wsadzić tą latarkę z tyłu za wentylator i po prostu popatrzeć sobie na stan chłodnicy. Przeważnie tych siatek nie będzie, to będziecie całą chłodnicę widzieć, jak ona tam wygląda, ale możecie zobaczyć, czy nie jest zawalona, czy jest prześwit w tej chłodnicy, czyli światło przechodzi. Jeśli nie widać tego światła, a w większości takich renat nie widać tego światła, uwierzcie mi szczerze, bo nie ma tam jak dojść, żeby to umyć. Więc to jest jedna z takich rzeczy, którą możecie wyłapać po chłodnicy. Zawsze możecie sobie rozwinąć wyciągarkę. Jeśli jest lina stalowa, no to prawdopodobnie będzie zardzewiała ta lina, <laughs> więc już macie wskazanie na to, że dotąd na pewno było jeżdżone, tak? Następnie możecie popatrzeć sobie na lampy. No jeśli lampa jest przymglona, jeśli lampa jest, no widać tam od środka, że woda się nalała, no wiadomo, że był gdzieś potąd jeżdżony. Te lampy naprawdę widać, jeśli były jeżdżone gdziekolwiek głębiej, więc tak naprawdę rzuca się to od razu w oczy. Następna sprawa, odboje, odboje tutaj na amortyzatorach. One przeważnie są takie, wiecie, zliniałe, takie kruszą się. To też jest taki wyznacznik tego, że to było sobie tam gdzieś topione.
Półosie, zobaczcie, półosie, kolor widzimy jaki. <laughs> Nie wygląda to jak e, kolor takiej nowych, tak, chromowany, tylko jest już zardzewiały. No możemy powiedzieć to po każdej kałuży jak przejdziemy. Nie, no nie bardzo. Jak jest nowy quad, czy tam jeżdżą normalnie, to tak półosie nie będą wyglądać. Tu wyglądają już jak wyglądają, więc macie przykład. Już to wskazuje na to, że gdzieś tam było to topione. Oczywiście możecie znaleźć takiego X M R jak ja, że jest założony na kołach zwykłych. Jak widzicie, Bighornach, czyli świadczy o tym, że jeździ tylko po szutrach. No to <laughs> mylne wrażenie. Tak naprawdę, wiecie, one sprzedawane są na Cryptidach. No na Cryptidach też można jeździć i też musicie brać pod uwagę, że ludzie zatajają wiele rzeczy, nie? <laughs> Na przykład zmieniają szybko koła, na przykład, nie wiem, zakładają snorkle, jak najlepiej jest to brzmi, jak stoi Renegade ze snorklem, z oponami błotnymi i jest napisane w ogłoszeniu, że snorkel jest założony tylko, bo mu się ładnie podobał ze snorklem, nie? <laughs> I wiecie, ktoś wydaje pięćset złotych na y, obudowę, na snorkla, y, tutaj na całe, dajmy na to, wyniesienie wszystkiego, no to, to jest blisko koszt dwóch tysięcy złotych, wydaje po to, żeby po prostu y, ładnie wyglądał, tak? <laughs> No też, no też nie bardzo. Zobaczcie sobie stan dyfrów. Jakie są kolory dyfrów? No, kolor dyfra powinien być ameliniowy, a tu jest już właśnie taki gliniasty, więc już świadczy o tym. Końcówki drążki to samo. Później tu są takie odpowie-, spusty, odpowietrzniki. Kiedyś Wam o tym mówiłem na live'ach, które wskazują na to, czy woda była w airboxie, czy nie. Jedna, jedna akcja była taka, że po prostu żeśmy też przytopili quada, ale tu woda się nie pokazała, to znaczy, że nie złapało wody. Jak widzicie, one powinny być przejrzyste. Zobaczcie. Powinny być przejrzyste, jak lustereczka, a w niektórych zdarzają się takie, że są po prostu ciemne. <laughs> Czyli coś tutaj się musiało wydarzyć, tak? Czyli już tam musiała być woda. No to taka już następna wskazóweczka. Następną wskazóweczką jest, na pewno będą duże podrapania w tej części, czyli tutaj, wiadomo, jak wjeżdża quad po błocie, tutaj, no wiadomo, no będzie porysowane, te stopnice będą porysowane, ogólnie one się rysują, ale w błocie bardzo mocno się rysują. Ogólnie stan plastików będzie taki Taki siwawy. Plastiki będą odbarwione, na pewno będą odbarwione, jeśli quad jeździł zgodnie z przeznaczeniem. Możecie zobaczyć stan, stan fotela pod spodem. No wiadomo, no tutaj tu jest nowość, można powiedzieć, ale w niektórych świadczy tutaj siedzenie, że naprawdę było topione. To odstawimy na boczek na razie, żeby mi się tutaj nie rozwaliło. Teraz pamiętajcie, każda wskazówka pokazuje Wam, dokąd jeździł ten quad w wodzie. Na przykład tutaj. Jeśli zobaczycie w tych miejscach tutaj, że jest zardzewiałe, że klemy są pordzewiałe, że tutaj znajduje się piasek, że tutaj, wiecie, no wszystkiego się nie da domyć w quadzie. No zawsze mieć dobrze taką latarkę, bo zobaczcie, ta już mi się chyba wy... O, jest. Popatrzeć sobie, zobaczcie, widzicie? No tam jest dużo takich kamyków żwirowych, <laughs> gdzie y, tych kamyków żwirowych nie powinno być. Wiecie, tutaj jest akurat zatyczka R J W C, to tu nie ma się martwić, że tu woda wleci y, do airboxa. No ale niektórzy nie mają, trzeba wyciągnąć ten filtr, zobaczyć, czy tam ogólnie nie jest, y, nie jest y, brudno. Powinno być czysto, ale zdarzają się quady, że tam widziałem, że było naprawdę brudno. Dobra, przejrzyjcie sobie stan naklejek tutaj. To też jak jest wyciurane w błocie, to prędzej czy później te naklejki będą się odrywać. <clears throat> Teraz tak, tutaj wiadomo, pamiętajcie też popatrzeć sobie z tyłu. Tu widzicie tak samo półosie widać, na przykład dyfer, tak samo widać po dyfrze, że było jeżdżone. I teraz zobaczcie, jak wysoko można zobaczyć, dokąd było jeżdżone. No to akurat wiem, <laughs> dokąd było jeżdżone, ale na przykład jak sobie często, gęsto pojedziecie na jakieś oględziny, ludzie myją kładę, ale nie do końca. Na przykład jakbyście wsadzili tutaj rękę, tutaj rękę i poruszali, to często tu stąd wyleci sobie dużo, dużo błota. To są takie miejsca, że tutaj się, wiecie, kład się, kład idzie do góry, to wszystko zostaje tutaj. Tak samo jest z przodu z lampami, zobaczcie, o, z lampami. Najczęściej, najczęściej zobaczcie, ile błota zostaje na lampach, nie? Zobaczcie, wszędzie wszystkiego nie domyjesz i zobaczcie, tu ładnie kład wyglądał, a jednak tutaj w lampach, nad lampami błota zostaje, więc już wiemy, że w tym quadzie było jeżdżone gdzieś do tej wysokości. No oczywiście, jeśli Wam sprzedawca pozwoli, możecie sobie odpiąć tą klapę.
Przejrzeć sobie, no nie będę go teraz całego rozbierał, no ale wiadomo, cały tutaj środek trzeba przepatrzeć, czy tam nie ma <laughs> żwiru i różnego rodzaju błota, bo też tam się znajduje, uwierzcie mi szczerze. I możecie być trochę zniesmaczeni, <laughs> jak tam zobaczycie. Więc tak samo zobaczcie na stan kierunków, czy w kierunkach wody nie ma. I ta lampka bardzo dużo Wam pokaże. A teraz tak, co jeszcze? No i oczywiście to, co najlepsze, silnik. Kurde, lampka mi szwankuje, nie mam jak Wam pokazać teraz. Silnik oczywiście powinien być w kolorze, yy, <laughs> w kolorze amelinium. Tutaj akurat jeszcze nie jest aż tak zniszczony, ale uwierzcie mi, że niektóre quady to są już nawet, można powiedzieć, w kolorze, no takim <laughs> ekri, że tak powiem ekri. No jak wiadomo, e, możecie też zobaczyć, że e, są naklejki, jakich nie ma, no to znaczy, że też coś tam było jeżdżone. Tak samo tutaj dużo się odkłada błota. Pamiętajcie, wszystkiego nie jest człowiek w stanie wymyć. I teraz to jest takich kilka wskazówek, jak sprawdzić na przykład, czy quad był jeżdżony zgodnie z przeznaczeniem, czyli jeżdżony gdzieś tam tak, jak powinien być <laughs> X M R użytkowany. A teraz Wam pokażę takie kilka, yy, kilka szczegółów, na które trzeba popatrzeć, czy quad nie miał rolki. Czy quad, jak chcecie, to słuchajcie. Zobaczcie, na przykład, jak zobaczyć, czy quad nie miał rolki. Na pewno wizualnie, wizualnie to będzie widać. Nawet jak staniecie prosto przy quadzie. Czasami może być tak, że handbar jest jeden niżej, trochę wyżej, bo wiadomo, one się tam luzują na tulejkach, ale jak sobie wyprostujecie, on ma stać równiutko. Jak staniecie, dajmy na to, jak, jak już nie masz miarki ze sobą i staniesz, zmierz sobie tak kierownicę w jednym miejscu, wiecie o co chodzi, nie? W takim samym miejscu powinien być e, druga rączka kierownicy, bo to widać od razu, powiem Wam szczerze, jak jest po roleczce, takie może pół roleczce, nie do końca, <laughs> bo też takiego quada kupiłem. Teraz tak, skąd można poznać, że quad gdzieś tam sobie wyrolował, nie? Często jest tak, że te plastiki, które są tutaj, one od uderzenia sztycy potrafią się tu wgiąć i uwierzcie mi, to widać też, że tutaj obcierała kierownica lub było zgięte i to już jak odegnie, to już tak zostanie. Albo będzie rozwalone. Często, gęsto jest tak, że okleina jest położona, ale to na okleinie widać tutaj, że quad był po jakiejś tam przygodzie rolkowej.
Też jest widoczne na przykład, nie chcę tutaj rozbierać, ale na airboxie przeważnie jest tak, już Wam pokażę, tutaj, że sztyca uderza w airboxa. Jeśli nie rozwali tego airboxa, no to pokleją, ewentualnie gdzieś tu zakleją i, i tego nie widać. Dopiero później zobaczysz przy jakichś tam swoich naprawach, ale trzeba na to zwrócić uwagę tutaj na airboxie, czy nie jest klejony, czy nie jest popękany. Tak samo wiecie, to jest część wymienna, mogą wymienić. Pamiętajcie, że wszystkie roczniki X M R-ów, dajmy na to, miały oznaczenia jakiekolwiek tutaj, miały naklejki w tą, w tą. Warto się z tym zapoznać, zanim jedziesz kupić i zobaczysz, że jeśli jest cały czarny, nieoryginalny, jakiś taki, wiesz, wyróżnia się od tego, to znaczy, że coś tutaj było nie halo. Możesz oczywiście nawet też, jak zobaczysz tutaj, tak, że było coś dziubnięte, walnięte, wiecie, stan plastików tutaj, czy on się zgadza cały, czy nie jest wyłamany. Tak samo nie chcę go teraz rozpinać, ale bym wam pokazał. No dobra, chyba się rozpiął. Często jest tak właśnie. Czekajcie, dajcie chwilę. O, często jest tak, że ten airbox dostaje tutaj od sztycy, bo jest wgięta do środka albo tu z boku. I teraz w X M R-ach, czy tam ogólnie w Renatach, prawdopodobnie te snorkle, one są tu sztywne. Jak się przewróci, to on się gdzieś tu wyłamie. Zobaczę, czy nie był klejo. To można ściągnąć. Nie będę teraz tego rozbierał, ale jak już bym zobaczył, że tutaj jest coś nie halo, to bym poprosił, żeby pan mi to ściągnął. Ja bym sobie zobaczył stan po prostu e, tutaj snorkli, bo mogą być tak, żeby... Też miałem takiego, że był po prostu pęknięty i był złapany blaszkami. Może być tak, że był poklejony i też nie jest sialala. Też musicie brać pod uwagę to stan kierownicy, jak wygląda, czy nie brakuje tu żadnych jakichś takich, wiecie, stan klamek też świadczy o tym, czy było po rolce, czy po rolce, chociaż ludzie dużo rzeczy wymieniają, ale to są takie rzeczy, które, które zobaczycie od razu, nie? Jak przyjrzysz się tylko tam przy airboxie, przyjrzysz się tutaj na plasticzku, zobaczcie, i tu jest zaraz taka sznyta od, od sztycy i już od razu wiecie, że coś tam było nie sialala. Dobra, i teraz jeszcze jedna opcja. Pokażę Wam, co jest z tymi zderzakami. Też kiedyś żeśmy rozmawiali na ten temat, że często jest gęsto tak, że albo ludzie wymieniają te zderzaki przednie i tylne bumpery, że tak powiem, albo są malowane te bumpery. Wiecie, dlaczego są malowane te bumpery? Ze względu na to, że Często, gęsto jest może być tak właśnie, że po rolce był, że poleciał góra, dół, przekoziołkował i wiadomo, co tutaj się stało, że <laughs> się powginało. Druga opcja jest taka, że po prostu czasami lakier schodzi i to dosyć mocno. I też jest opcja taka, że ktoś po prostu sobie stanął na kółku, tym przycedził. Też tak może być, wiecie, to są, to wszystko idzie widać. Zobaczcie, jak ktoś tu walnął na tym, to będą pewnie lampy szarpnięte, bo też może być tak, że po prostu się szarpnie. Być może też ktoś wjechał mu w tył, ale jak był malowany tył i przód, to znaczy, że mógł być po roleczce, jeszcze ma tam jakieś tam ślady przy sztycy, więc nie był się lala. Teraz kwestia tego, że jak często widzicie Renaty i Outlandery, że mają poobijane mocno zderzaki. Od czego mają poobijane te zderzaki? Panowie, bo quad był jeżdżony przeprawowo, czyli jak widzicie, wy, już wam bym zaraz pokazał, jakbym sobie wziął jakiś wskaźniczek, wezmę ten wskaźniczek i wam coś pokażę. W Polarisie te koła wystają poza obrys quada, więc jeśli przejeżdżasz przez rów, przejeżdżasz go gładko, bo pierwszym jedziesz kołami. W Renacie niestety koła są cofnięte, pierwszy wystaje zderzak, więc jeśli przejeżdżasz przez rów, to wiele na filmach widzieliście, że Renata jak wjeżdża czy Outlander w rów, zawsze przycedzi nosem <laughs> i gazem szura nim po całym tym. Dlatego jest cały poobrysowany, cały poharatany, pozginany, jest, są wgniecenia na zderzakach, pamiętajcie. I przeważnie są już malowane, bo są tak zardzewiałe od tego przejeżdżania przez rowy, bo pierwsze co uderzasz tym. Tak samo po, <clears throat> po wyciągarce widać, jak było też to jeżdżone, czy ona tutaj jest, wiecie, poharatana, powyginana. Tak samo stan liny na to wskazuje. Jak na przykład są stalowe liny, to są zardzewiałe, ta wyciągarka piszy, lina się rozwarstwia. Wiecie, to są takie elementy, na które trzeba patrzeć. Tutaj po amortyzatorach też trzeba mm, zobaczyć. No ogólnie, no, dokąd był jeżdżony. Będziecie widzieć, jak tutaj jest kolor, zmienia się kolor na chłodnicy, to już wiadomo, że tu się zmieni. Patrzymy na lampy, czy nie były przyparowane. Sprawdzamy na tym, czy nie, czy nie ma błota na lampach. Po kolei idziecie. Weźcie z taką latareczkę, zobaczcie. Wisi <laughs> trawa, wisi trawa. No skąd ta trawa? Te glony się tam wzięły, nie? Wiecie, o co chodzi? Teraz tu przechodzimy, więc cały silnik był zanurzany. Nawet dotąd widać. O, teraz też tu można zobaczyć. Zobaczcie, poświecić sobie można delikatnie. Otworzyć sobie, popatrzeć, czy nie było tu nic zalane, ale widać nawet, zobaczcie po chłodnicy u góry, że woda była aż nad chłodnicę, <laughs> więc tutaj też było głęboko. To są takie kilka rzeczy, na których warto zwrócić uwagę przy zakupie używanego quada.
I pamiętajcie, nigdy, nigdy, przenigdy nie wierzcie <laughs> sprzedawcy, jak wam mówi, że zakładał snorkla tylko dla wyglądu, bo mu się tak ładnie podobał. No nie, no nikt tego nie robi, bez sensu, żeby katować tego quada z wyniesionymi snorklami, gdzie wlot, wlot powietrza jest tutaj, szybciej się chłodzi pasek, wiecie o co chodzi. Nie trzeba go tu katować tym, że ten obieg jest większy, wylatuje, bo to jest katowanie quada, bo on jest stworzony do innych rzeczy, a nie do takich, wiecie, dłuższych tras, bo się szybciej grzeje naprawdę, bo przerabiałem <laughs> to też i mogę się z wami tym podzielić. To, że były koła zmienione na Bighorny, <laughs> to nie znaczy, że on jeździł tylko po szutrach, bo pamiętajcie, że ludzie, ludzie dużo, <laughs> dużo potrafią zamaskować, nie? Tak samo stan fotela. O, jeszcze tak na szybko. Stan fotela. Zobaczcie, czy tutaj nie jest w ogóle, wiecie, porwany. Przeważnie te fotele tutaj są też porwane od częstego wypinania, zapinania, bo tutaj się obrysowuje. Więc wiecie, kilka mankamentów znajdziesz, omijaj. <laughs> Omijaj z daleka, szukaj tylko takich rodzynków, które są na rynku. Co z tą lampką? Yy, I co? Jeśli pomógł Ci ten film, chociaż troszeczkę, to daj łapkę w górę, jakiś komentarz, chętnie też poczytam te komentarze. Zapraszam Was na naszą grupę na Facebooku A T V Głogów Garaż, na nasze sobotnie live'y w każdą sobotę o dziewiętnastej. Rozmawiamy o właśnie takich patologiach, o takich właśnie rzeczach, jak się nie wbić na minę, jak sobie radzić z naprawami, o tym wszystkim rozmawiamy, więc trzymajcie się, kładowe wariaty i wariatki. I co, do następnego, trzymajcie się. Mam nadzieję, że wszystko odpowiedziałem częściowo, co Was tam ciekawi. Trzymajcie się, na razie, hej.